Biała Podlaska, 25 grudnia 2023 roku, godzina 13:52. Przekaz numer 1321. Boże Narodzenie, uroczystość. Jezus Chrystus. Jam jest Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo niezmiernie was kocham, tak bardzo miłuję, że z miłości zdecydowałem się na wasze odkupienie moją męką i śmiercią na krzyżu. Pełny Bożej miłości przybywam do Ciebie, żywy płomieniu, do Twojego domu, by Cię wzmocnić, by dać Ci nową nadzieję, a przez Ciebie innym i przekazać słowa Bożej woli. Nie bój się niczego, ani niczym się nie zniechęcaj, bo jestem z Tobą, pomimo Twoich licznych wad i ułomności oraz słabości. Oto niebawem wiele się wydarzy, dlatego chcę, abyście byli przygotowani na moje powtórne przyjście, które niebawem nastąpi. Powtórne przyjście nie jest tożsame z końcem świata, bo to końcowe to ostatecznie rozliczenie każdego człowieka, całej ludzkości naraz. Zanim skasuję we wszechświecie to, co zbędne, to, co jest niepotrzebne, osądzę ludzkość w całości. Na rozkaz Ojca Niebieskiego nakażę całej ludzkości, która kiedykolwiek żyła, by na powrót oblekli się w ciała. Nie będą to te same ciała, które mieli, bo to jest niemożliwe, będą mieli ciała nowe uwielbione, stworzone przeze mnie, te, które będą przeznaczone na wieczny pobyt w niebie, te będą piękne, bez wad, bez jakichkolwiek ułomności, mające cechy i właściwości, które obecnie posiada moje własne ciało. Ci, którzy powstaną do wieczności potępionej, też będą mieli podobne ciała, ale nie ku chwale i zbawieniu wiecznemu, lecz ku wiecznej kaźni, ku wiecznym torturom, wiecznym mękom. Zbawieni wejdą do nowego nieba. Po wejściu ostatniego zbawionego, niebo zostanie na zawsze zamknięte, nikt z niego nie wyjdzie, ani nie wejdzie. Piekło wraz z jego mieszkańcami, lokatorami będzie wrzucone do jeziora ognia i siarki, ono także będzie zamknięte na zawsze, a wszelkie wejścia, wyjścia i bramy wiodące do piekła i z piekła będą na zawsze zlikwidowane. Od tej pory po likwidacji wejść i wyjść nie będzie już możliwości wejścia do piekła, ani wyjścia z niego komukolwiek. Byt zbawionych i byt potępionych na wieki jest bytem wiecznie trwającym, nigdy nie kończącym się. Byt zbawionych i byt potępionych trwać będzie przez całą wieczność, bez końca, cały czas, z tym, że potępieni będą trwać wiecznie pokutując bez końca, a zbawieni trwać będą w wiecznej radości, w wiecznym weselu, bez końca, bez miary.
Mój Ojciec Niebieski, ja i Duch Święty chcieliśmy dać szansę, możliwość zakończenia męki piekielnej, lecz ani demony, ani ludzie potępieni nie chcą się dobrowolnie zmienić, nie chcą się dobrowolnie ukorzyć. Chcieliby wejść do nieba na swoich własnych warunkach, chcieliby dalej grzeszyć, dobrowolnie upadać, lecz na to już nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. W piekle potępieni będą cierpieć tylko to, na co zasłużyli, nikt nie będzie cierpieć niesprawiedliwie, niezasłużenie. W piekle cierpią wszystkie zmysły, bez przerwy, bez jakiejkolwiek pauzy, bez najmniejszego odpoczynku, bez wytchnienia. Każdy potępiony będzie cierpiał tak, jak grzeszył. I tak grzech myśli będzie karany nieustannymi, bardzo wielkimi wyrzutami sumienia, trwać one będą całą wieczność, bez najmniejszego wytchnienia. Każdy będzie miał pełną świadomość tego, co stracił, tego, za co cierpi, nie będzie cierpienia bezmyślnego, niezasłużonego. Usta, które wypowiadały bluźnierstwa, kłamstwa, obelgi, przekleństwa, wulgaryzmy, złorzeczenia będą palone ogniem i siarką. Ręce, nogi, a zwłaszcza genitalia zarówno męskie, jak i żeńskie będą cierpieć srogi ból, obdzieranie ze skóry, przypiekanie ogniem świętej, Bożej sprawiedliwości, bo ogień piekła to ogień świętej, Bożej sprawiedliwości. W piekle nie ma kropli wody, nic co złagodziłoby cierpienie. W piekle cierpią wszystkie zmysły i tak węch czuje bardzo toksyczny wielki odór, smród, wszelkie trujące, toksyczne wyziewy, od których ludzie na ziemi skonaliby po wielekroć. Nie da się uciec od tego smrodu, w piekle jest totalny brak świeżego powietrza. Kolejnym zmysłem do karania jest smak. Tu najgorzej cierpią ci, którzy się obżerali bez limitu, bez opamiętania, bez ustanku. Za te grzechy będą w piekle demony wlewać do ich ust bardzo ohydne wydzieliny, bardzo niesmaczne, trujące. Najgorszym jest fakt, że to trwać będzie bez końca, bez wytchnienia. Oczy potępionych cały czas będą oglądały brzydotę, szpetotę piekła. Demony i inne stworzenia piekielne mają przerażająco koszmarny wygląd, budzący wielkie przerażenie, a zamknięcie oczu nie przyniesie żadnej ulgi. Każdy będzie oglądał swoje zbrodnie, których się dopuszczał. Dotyk także będzie torturowany, w ten sposób też będziecie cierpieli, a wszystko, co dotkniecie, będzie bardzo gorące, bardzo niemiłe w dotyku, nie dające jakiejkolwiek ulgi. W piekle nie ma ciszy, jest ogłuszający hałas, krzyk miliardów głosów. Także i pod tym względem nie będzie jakiegokolwiek odpoczynku, bo słuch was będzie torturowany bardzo niemiłymi, bardzo głośnymi dźwiękami. Ogień w piekle ma temperaturę kilku tysięcy stopni.
Każdy cierpi, każdy jest ogniem posolony, palić się będzie od zewnątrz i od wewnątrz. Torturowane są wszystkie zmysły naraz, w piekle nie ma jakiejkolwiek przerwy w cierpieniu, nawet na sekundę. Choć w piekle jest tłum, to jednak tam nie ma jakiejkolwiek przyjaźni, tam każdy jest sam mimo, że w tłumie i to na całą wieczność. Oto przybliżyłem wam co nieco, jak jest w piekle i jak się cierpi w tym miejscu. Kto trafia do piekła? Do piekła trafia tylko ten, kto nie chce mieć nic wspólnego z Bogiem. Jak jest w niebie? Niebo to odwrotność piekła. W niebie jest wspaniale, cudownie, całość jest bardzo trudno opisać w ludzkim, marnym języku. Wszelkim źródłem wszystkiego w niebie jest Trójca Święta. W niebie panuje nieustanna radość, miłość, szczęście, a wszystko w największym stopniu nasycenia pojemności duszy. Wyobraźcie sobie miłość, która nie ma granic. Tak jak mówiłem, każdy jest nią nasycony do granic swojej osobistej wytrzymałości. W niebie też wasz węch nigdy nie poczuje jakiegokolwiek odoru, jedynie miłe dla powonienia aromaty. Smakować będziecie mogli najlepszych specjałów, to co będzie wam bardzo smakowało, to co będzie sprawiało wam wielką radość. Będziecie mieć wielkie, ogromne doznania smakowe. W niebie nie będziecie oglądać czegokolwiek, co sprawiać wam będzie jakikolwiek przykry widok, nie będzie niemiłych doznań wizualnych. Oglądać będziecie jedynie piękno, żadnej szpetoty. Zakochacie się w tym, co ujrzycie. Każda rzecz w dotyku będzie subtelna, bardzo miła, nader przyjemna. Kto lubi ciszę, będzie miał możliwość trwania w zupełnej ciszy. Kto lubi śpiewać i słuchać śpiewu, ten będzie śpiewał na Bożą chwałę, będzie słuchał niebiańskiego śpiewu i muzyki, będzie się nimi napawał. Kto lubi matematykę, ten będzie mógł poznać wszelkie jej tajniki jeszcze zakryte przed ludźmi na ziemi. Każdy w niebie przemieszcza się z prędkością myśli. Niebo jest o wiele, wiele obszerniejsze niż cały kosmos. Teraz macie małe porównanie, jak jest w niebie, a jak jest w piekle. Każdy człowiek żyjący na ziemi sam może wybrać to, co chce, to za czym podąży. Grzesząc, nie chcąc się nawrócić, mając Boga i Jego prawa w wielkiej pogardzie, pracujecie na własne wieczne potępienie, na własne wieczne męki, których nigdy nie będzie końca. Ja doskonale wiem, jak słabi i nędzni jesteście, jak bardzo często upadacie w grzech, dlatego proszę was, zechciejcie pracować nad sobą, nad swoimi wadami, nad swoimi ułomnościami. Jeżeli poprosicie Boga o pomoc, Trójca Święta wam we wszystkim dopomoże, tylko musicie Boga o pomoc poprosić. Każdy człowiek żyje na ziemi, a życie wasze jest jednocześnie waszą próbą. Nie traktujcie swojego życia jako tego zasadniczego, ono jest maleńką, mikronową kropką w wieczności.
Wielu z was zastanawia się, co dalej, jak żyć, jakich wyborów dokonać. Jeszcze raz wam mówię, to wasze życie na ziemi jest waszą próbą, żyjąc na ziemi, zasługujecie na wieczność, wieczną emeryturę. Wielu kusicieli zeszło na ziemię, by was kusić, wabić, zniewalać, ale aby was zniewolić, demon musi uzyskać waszą zgodę. Sam z siebie demon nie umie mówić prawdy, mówi ją jedynie wtedy, jak nakaże to jemu Boża siła. Działając na człowieka demony używają wielkiej ilości hipnozy i znieczulenia demonicznego. Środek ten blokuje was na Boże działanie, a bez Bożej pomocy nie jesteście w stanie zauważyć jego działania, ani Bożych starań. Na wschodzie i zachodzie ludzie przestali wierzyć w Boga, mało kto chodzi do kościoła, na mszy świętej bywa od kilku do kilkunastu osób. To demon wam wmówił, że jest wszystko jedno, jak przyjmujecie moje święte ciało. To demon mówi wam, że można na stojąco i do ręki, i tym podobne mnie przyjmować do swojego serca. Niestety moi kapłani i biskupi sami pilnują, aby każdy, kto zdoła profanował moje święte ciało przez przyjęcie na stojąco i do ręki, a zwłaszcza z ręki świeckiego szafarza i szafarki. W Polsce jest trochę lepiej, mimo wszystko o wiele mniej jest profanacji. Kto wie, jaka jest wola Boża, a umyślnie nie chce się do niej dostosować, ten w pełni odpowie za swoje czyny przede mną jako sędzią sprawiedliwym, takiej osobie będzie bardzo ciężko się zbawić. Kto przekracza wolę Bożą nieświadomie, nie odpowie na sądzie Bożym tak, jak ten, kto to czynił w pełni świadomie, niemniej jednak będzie musiał za to odpowiednio odpokutować w czyśćcu. Czyściec to miejsce oczyszczania się duszy przed wejściem do nieba, to miejsce tymczasowej pokuty po śmierci ciała. W czyśćcu cierpi się podobnie jak w piekle, z tym, że w czyśćcu dusza ludzka wie, że po swoim oczyszczeniu będzie kiedyś w szczęśliwości nieba. W czyśćcu jest 13 poziomów cierpienia, im niższy poziom, tym większe cierpienie, tym jest bardziej intensywne. Jest jeszcze jeden poziom, w którym dusza już się nie oczyszcza, już nie cierpi, jest to krąg zerowy, krąg oczekiwań. Tu dusze już nie cierpią, lecz muszą czekać do tej pory, aż znikną na ziemi skutki ich grzechów. Tu nic nie da się skrócić, święta, Boża sprawiedliwość musi się dopełnić. Ja chcę, aby moi kapłani i biskupi zmobilizowali się, zwiększyli ilość i jakość swojej modlitwy i ofiary, to pomoże wyrwać niewinne dusze ze szponów szatana. Bądźcie cierpliwi i wyrozumiali, ja wam pomogę. Tak bardzo pragnę, aby pojawiły się nowe osoby, aby zaczęły oddawać siebie i wszystkich do Bożej dyspozycji, do Bożego skarbca, a wszystko przez niepokalaną moją świętą, kochaną mamę.
Jest zbyt wiele dusz ludzi do uratowania, a zbyt mało pomocników. Demony zagarniają coraz więcej dusz do piekła, a ja chcę im wyrwać je za wszelką cenę. To czy uda się te dusze ocalić, zależy teraz tylko od was. Nie zniechęcajcie się trudnościami, ale pokonujcie je jedne po drugich. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was niezmiernie mocno i pragnę od was waszej całej, lecz czystej, świętej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania. To od ciebie, człowiecze, i od podjętych przez ciebie decyzji zależy, jaki będzie twój dalszy los, bo idąc w samowolę, nie dyscyplinując się w niczym, wpadasz w sidła szatana. On was oszukuje, okłamuje, zależy mu tylko na wciągnięciu was na autostradę wiodącą do przepaści, piekielnej czeluści. Tak bardzo pragnę, abyście byli nieustannie przygotowani, gotowi, a fakt, kiedy nastąpią zapowiadane wydarzenia, pozostawcie w Bożych rękach. Nim w pełni będzie działać Boża sprawiedliwość, najpierw Trójca Święta daje szansę mojej świętej mamie, bo chcemy wykorzystać każdą, nawet najmniejszą szansę i okazję, każdą najmniejszą sposobność do ratowania człowieka. Ja tak bardzo pragnę, abyście zechcieli skorzystać z każdej Bożej propozycji, czy zechcecie. Kto może, niech podejmie post milczenia, niech milczą usta, niech milczą myśli, używajcie ich tylko tyle, co niezbędne, konieczne. Chcę, abyście przez to nauczyli się wyciszenia wewnętrznego. Składajcie w moje dłonie to, co zdołacie, to, co możecie. Każdy wasz dar jest bardzo cenny i ma swoją wielką wartość. Niczego nie bagatelizujcie, wszystko jest ważne. Trwajcie przy mnie w pokoju. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno i chcę, abyście mi do końca zaufały, tak bezgranicznie, nie raniły mojego świętego serca. Czy stać jest was na to? Czy stać jest was na to, abyście zechcieli być zbawieni? Przemieniajcie się sukcesywnie sami, jak również wszystkich wokoło. Mi tak bardzo mocno zależy na waszym zbawieniu. Powierzcie mi i mojej świętej, kochanej mamie całe swoje życie i mienie, czy stać jest was na taki gest? Chcę was zbawić, lecz czy mi na to pozwolicie? Ja jednak was wszystkich bardzo mocno ukochałem, pomimo waszych wad i ułomności, tak aż do szaleństwa krzyża. Kto z was zechce szerzyć kult trzech Bożych Serc? Kto zechce z was uwielbiać Boże Serca? Kto będzie chciał ukochać Boże Serca, ten będzie przez nie przeobficie wynagrodzony. Za waszą wielką hojność, nagrodzimy was naszą hojnością. Czekam na was i waszą miłość. Jezus.